Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś pokażę Wam akumulatorowy głośnik Bluetooth Dedra, a jest to model D E D siedemdziesiąt zero cztery. Zapraszam. Stwierdziłem, że czas już na to, żeby pokazać Wam ten głośnik, bo używam go dobre dwa miesiące. A oprócz tego w międzyczasie jeszcze w kącie warsztatu znalazłem radio DeWalta, które również chciałbym Wam pokazać. Natomiast dziś skupimy się na tym niewielkim głośniczku. Niewielkim, bo jest naprawdę niewielki, on waży dwieście dziesięć gramów bez akumulatora, więc no waga zabawkowa, powiedziałbym, ale możliwości wcale już nie zabawkowe. Jeśli chodzi o samo urządzenie, to mamy możliwość puszczenia muzyki z dwóch źródeł. Możemy to zrobić przez Bluetooth. Wyposażony jest w Bluetooth cztery dwa, czyli już taka nowsza odmiana, powiedzmy, dla tych, którzy gdzieś tam technicznie nie bardzo ogarniają, która daje nam większe możliwości. Po pierwsze, ten dźwięk jest lepszy, po drugie, jest mniej prądożerny dla urządzenia, co znacząco wpływa na czas pracy. Po drugie, mamy możliwość wyjściem A U X podać mu dźwięk, czyli mówiąc po prostu kolokwialnie kablem jack-jack. Jesteśmy w stanie tutaj też ten dźwięk dostarczyć z telefonu, M P trzy, z jakiegokolwiek innego urządzenia. Wyposażony jest również w złącze U S B, ale ci, którzy myślą, że wrzucą pendrive'a z piosenkami i będą go odtwarzać, to powiem Wam, że nie. Złącze U S B dedykowane jest do ładowania urządzenia. Jest to złącze U S B pięć wolt dwa ampery, więc całkiem spoko, bo jednocześnie możecie sobie podładować telefon i w tym samym czasie również słuchać muzyki. Ma to swoje naprawdę zalety. Urządzenie wyposażone jest w dwa trzywatowe głośniczki i to już daje całkiem fajny efekt. W warsztacie takim jak mój rzeczywiście tą muzykę słychać naprawdę spoko. Tutaj ja mam dwadzieścia kilka metrów w sumie i wszędzie jestem w stanie ten dźwięk słyszeć naprawdę fajnie. Na budowie, na duże powierzchnie raczej słabo, także nie nastawiajcie się, że kupicie ten głośniczek, postawicie na środku dwustumetrowego pomieszczenia i wszyscy będą cykać w rytm muzyczki, którą tam zapuścicie. Nie, aż tak dużych osiągów to nie ma, ale za to ma sporo osiągi, jeśli chodzi o baterię, bo na akumulatorze dwie amperogodziny jest w stanie pracować dwadzieścia dwie godziny, na akumulatorze cztery amperogodziny jest w stanie pracować czterdzieści dwie godziny i na akumulatorze pięć amperogodzin jest w stanie pracować pięćdziesiąt trzy godziny. Czy to jest prawda? Powiem Wam, Że w sumie tak. Nie osiągnąłem nigdy tak dobrych wyników, pewnie dlatego, że zawsze tej muzyki gdzieś tam słuchałem na maksymalnej głośności i używałem tego głośnika przez kilka dni, nie ciągiem, tylko przychodząc tutaj w ciągu tygodnia na te trzy cztery godziny po południu po prostu ten głośnik uruchamiałem. I rzeczywiście e, sytuacja wyglądała w ten sposób, że na czterech amperogodzinach zbliżyłem się sumarycznie bardzo do tych czterdziestu dwóch godzin, bo z moich obliczeń wynika, że słuchałem muzyki na jednym ładowaniu przez czterdzieści i pół godziny. Jest jedna ważna uwaga. Po pierwsze, słuchałem y, przez kilka godzin książki y, i to takiej książki czytanej przez jedną osobę, więc to nie było tak jak tam y, niektóre te książki czytane na głosy, że no były jakieś podkłady muzyczne czy coś, po prostu goły czytany tekst, ale też dwa razy się zapomniałem i podłączyłem sobie po prostu telefon do ładowania w tak zwanym międzyczasie. Co na pewno też wpłynęło na ten czas pracy. Za drugim razem miałem podobny wynik, bo dwa razy postanowiłem sobie to przeliczyć i za drugim razem również przekroczyłem te czterdzieści i pół godziny, ale nie było to czterdzieści dwie godziny. Mimo wszystko uważam, że wynik naprawdę niezły, zwłaszcza przy założeniu, tak jak mówię, że ja korzystałem z niego przez ileś tam dni z jakimiś przerwami. Czasami nie byłem tutaj codziennie, tylko na przykład, nie wiem, nie byłem w niedzielę wcale, więc skończyłem słuchać w sobotę, przyszedłem dopiero w poniedziałek. Ale wygląda to jak wygląda. Dwa lata gwarancji oczywiście, urządzenie niewielkie, zaraz sobie rozpakujemy. Ja mam tutaj świeżo naładowany akumulator cztery amperogodziny, na nim będziemy sobie testować. Puszczę Wam kilka utworów, tych, które mogę, bo pozwala na to licencja YouTube'a, i porozmawiamy sobie, czego słuchałem i jakie są moje odczucia. Zapraszam. Jak możecie się spodziewać, nie będzie to jakiś bardzo szałowy unboxing, ponieważ no, za dużo tutaj nie ma. Mamy instrukcję obsługi oraz ulotkę informacyjną na temat innych produktów Dedry, które są dostępne w ofercie. Mamy sam nasz głośnik, który jest naprawdę niewielki i leciutki, oraz taką erratę do instrukcji i ta errata nas informuje, że urządzenie jest zgodne z normą Unii Europejskiej dwa tysiące czternaście łamane na pięćdziesiąt trzy łamane na U E, cokolwiek to znaczy. No ale sam nasz sprzęt, sam nasz sprzęt wygląda w ten sposób. Nie jest gumowany, jest w całości w-, wykonany z tworzywa, mimo wszystko Producent deklaruje, że nadaje się do pracy w warunkach budowlanych, tak? Czyli do prac gdzieś tam warsztatowych. Głośniki mamy z dwóch stron. Te dziurki to już głośniki nie są. Z przodu mamy, tak jak mówiłem, wyjście z przodu. Patrząc na naklejkę, to bardziej z tyłu. Yy, mamy wyjście właśnie U S B do ładowania, mamy jacka naszego, u góry mamy panel sterujący, yy, w pośrodku przycisk włączania, yy, uruchamiania naszego yy, urządzenia, głośniej, ciszej poprzez krótkie naciśnięcia, poprzez dłuższe naciśnięcia. Przy większości urządzeń jesteście w stanie, zwłaszcza przez Bluetooth, przełączyć piosenkę na następną. Oczywiście środkowy przycisk jest, ma również funkcję play, pause. Tyle. Bierzemy sobie nasz akumulator, nasuwamy urządzenie. Od strony zacisku mamy dostęp do wcześniej wspomnianych portów. Sprzęt uruchamiamy. Już w tym momencie myślę, że nie muszę Wam pokazywać, jak parować urządzenie Bluetooth. Usłyszeliście takie charakterystyczne tyknięcie, to oznacza, że on połączył się już w tej chwili z moim telefonem, bo wcześniej był sparowany. I teraz podgłaśnianie. Podgłaśnianie możemy wykonać, używając tych przycisków plus minus, które mamy tutaj u góry. I ten charakterystyczny dźwięk oznacza, że doszliśmy do granicy zakresu, na które nam pozwala tak zwane bezpieczne słuchanie. Natomiast możemy to jeszcze spróbować podgłośnić z poziomu telefonu, jeśli na telefonie nie mamy najwięcej jak się da. Teraz przełączanie utworu. Przełączanie utworu wygląda w sposób następujący.
Mówimy o maksymalnej głośności, ja z-, zmienię kilka utworów, a następnie zniknę na chwilę, pójdę w najdalszy zakątek warsztatu, żebyście usłyszeli też, jaka jest różnica. Ładowanie przez U S B. Tu pojawia się pewien mankament, o którym chciałbym, żebyście wiedzieli. Wkładamy sobie kabel U S B, wpinamy w nasze urządzenie, wpinamy w nasz głośniczek i nic się nie dzieje, nie ładuje. W takim wypadku ściągamy urządzenie z akumulatora, nakładamy je jeszcze raz i w tym momencie zapala się dioda, ona się pali tylko przez chwilę. Więc teraz możemy podpiąć się do zasilania. Jak widzicie, urządzenie zaczęło ładować. Uruchamiamy głośnik i możemy słuchać dalej, ale ono też po odpięciu od głośnika wraca do poprzednich ustawień głośności. Słuchanie muzyki przez jacka, przez kabel jackowski. Wpinamy się w urządzenie. Jak słyszycie, on już się automatycznie przełączył w tryb jacka. I teraz no, naszym przyciskiem już nic nie zrobimy. Musimy na naszym telefonie kliknąć play. I czasami mu się zdarza, że przy takim przełączeniu w trakcie pracy musimy nacisnąć przycisk podgłośnienia. Tyle jeśli chodzi o prezentację samego urządzenia.
Pokazałem Wam chyba wszystkie opcje, jeśli chodzi o ten głośnik, czyli zarówno słuchanie muzyki przez jacka, jak i przez Bluetooth. Wszystkie ewentualne mankamenty, które musicie znać, czyli w tym wypadku to, że jeśli przełączacie się w trakcie pracy głośnika z Bluetootha na jacka, wcześniej słuchaliście muzykę po Bluetoothie, to nawet jak odpalicie, to musicie niestety dać podgłośnienie, żeby on tą muzykę jednak przyjął, mimo że teoretycznie w ten tryb się przełączył. Jeśli chodzi o słuchanie muzyki przez Bluetooth, to tak jak mówiłem, tutaj jakichś większych tam problemów nie ma, poza tym, że no trzeba się przestawić niestety na to, że krótsze naciśnięcie to jest zwiększenie, zmiana głośności, dłuższe naciśnięcie to jest zmiana piosenki. Jeszcze czasami mi się to myli mimo tych kilku miesięcy. Pewnie też dlatego, że ja tą muzykę rzadko kiedy przełączam. Po prostu jak pracuję, to puszczam i leci sobie po kolei. Jego cena jest kusząca, bo to jest pomiędzy sto trzydzieści a sto czterdzieści złotych, więc nie jest dużo i na pewno radzi sobie lepiej niż wszystkie moje małe głośniczki, te, które gdzieś tam miałem w kwocie do dwustu złotych, to ten dźwięk słychać lepiej. Ja nie jestem audiofilem, słuchałem tutaj przeróżnej muzyki. Słuchałem też tutaj kilku książek, czy jedną kończyłem, drugą zaczynałem. W tak zwanym międzyczasie słuchałem też audycji Wołoszańskiego, które są dostępne na YouTubie z Radia Z, gdzie są tam fajne podkłady muzyczne, jest rozbicie rzeczywiście na aktorów, na głosy pewnych sytuacji. Fajnie było to słychać. Problemy pojawiają się oczywiście i to mówię jako ja, jako audiofil, nie, czyli generalnie gość, który no, słucha muzyki, bo słucha i lubi, ale no nie ma jakiegoś tam wielkiego zboczenia w tym temacie. Mankamenty, które zauważyłem przy ewentualnym słuchaniu, to rzeczywiście muzyka klasyczna. Słuchałem tutaj koncertu Metalliki z orkiestrą z Las Vegas, jeśli dobrze pamiętam. I rzeczywiście to już nie brzmiało tak fajnie. Postanowiłem sprawdzić to też na innych jakichś tam klasycznych kawałkach, bardziej klasycznych, mniej klasycznych. I ta muzyka klasyczna to tak... No słychać tam delikatne y, różnice pomiędzy tym, do czego ja jestem normalnie przyzwyczajony. Ale sprawdzałem też ten głośnik, y, być może część z Was kojarzy. Y, jest taki raper Łona. Y, on ma bardzo charakterystyczną, bardzo prawidłową wymowę języka polskiego i kiepskiej jakości głośniki niestety powodują, że te końcówki zanikają. Tutaj tego problemu nie było, więc postanowiłem podnieść poprzeczkę. Jest taki nasz polski raper M C Silk, podobno najszybszy raper na świecie i tam rzeczywiście jest tak, że przy kiepskiej jakości słuchawkach to te końcówki giną, bo gość po prostu strzela słowami jak z karabinu i no i ciężko jest niestety yy, słuchać tego dobrze na kiepskiej jakości głośnikach. Tu nie ma najmniejszego z tym problemu. Jedyne, na co zwróciłem uwagę, to tak jak mówiłem, przy tych bardziej klasycznych kawałkach, to jedynie możecie poklaskać do Rubika, jak ktoś lubi, bo tutaj jakiegoś większego problemu nie było. Ale puściłem też na przykład tą live orkiestrę sztaby robioną właśnie w dobie pandemii. Nagrał kilka kawałków, jeden z nich jest dostępny na YouTubie. Z tego co widziałem, nie wiem, może więcej, ja znam jeden. Też dało się odczuć delikatne mankamenty przy słuchaniu na tym głośniku. Ale to tak jak mówię, dotyczy głównie muzyki orkiestrowej na wiele yy, instrumentów, tak? Tutaj przy jakichś takich, przy normalnym słuchaniu, przy normalnej muzyce nie ma z tym najmniejszego problemu. I to jest dziwne. Znaczy, może ktoś mi kiedyś będzie w stanie wytłumaczyć, jak to działa i dlaczego, bo na przykład yy, już dźwięk przy, nie wiem, poparzonych kawą trzy jest bardzo prawidłowy yy, w momencie, gdzie tam rzeczywiście jest też parę tych instrumentów dętych i, yy, i powinno też być słychać jakąkolwiek różnicę. Prawdopodobnie przypuszczam, że zależy to po prostu też w pewnym sensie od kodeka YouTube'owego, a później o, od przekodowania tego przez Bluetooth. Generalnie podsumowując, uważam, że za te tam sto trzydzieści sto czterdzieści złotych warto. W moim e, odczuciu rozwiązanie fajne, mnie się ono podoba przede wszystkim dlatego, że nie zajmuje mi tutaj dużo miejsca i niezależnie od tego, jak wielki bałagan mam na stole, zawsze gdzieś znajdę jakiś kawałek przestrzeni, żeby go upchnąć i żeby sobie tam ta muzyczka leciała. Tyle, czekam na waszą opinię, zastanawiam się, z jakich głośników wy korzystacie, czego wy używacie, bo tych rozwiązań na rynku jest, na rynku jest naprawdę sporo, natomiast ja chciałem po prostu coś maksymalnie małego gabarytowo, ale żeby dużo y, można było słuchać na jednym ładowaniu, na jednym akumulatorze i dlatego to rozwiązanie podoba mi się bardziej niż wszystkie inne kieszonkowe głośniki, których używałem do tej pory. I oczywiście standardowo zapraszam Was na inne filmy, na Facebooka, Instagrama i Twittera oraz na wszystkie grupy facebookowe, czyli wszędzie tam, gdzie w social media działam. Linki do wszystkiego macie w opisie pod materiałem, na drugi kanał, na live'y, które są co niedzielę o dwudziestej, a ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć!